Cześć, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kefas, a to jest y, mój pierwszy film na kanale oraz pierwszy odcinek mojej serii pod tytułem Kanciasta Budowlanka. Y, Seria ta będzie polegać y, na budowaniu. Będzie to klasyczny survival, klasyczny gameplay z Minecrafta. Więc jeśli lubicie taką tematykę, to polecam wam zasubskrybować mój kanał. Ja już nie będę przedłużać, lecimy z tym światem. Najpierw trzeba go nazwać. Kanciasta budowlanka. Chyba dobrze napisałem. No, kanciasta, kanciasta. Oczywiście survival. Będę grać na trudnym. Tutaj, jeśli chodzi o seeda, no to piszę trójkę, ponieważ czemu nie? Natomiast tutaj biorę wszystko. Prawda, nie wiem, co to robi. To mniej więcej na, wiem, na czym polega, ale reszta, no to nie wiem, nieważne. Bierzemy to wszystko. Seed ustawiony, nazwa też. No to zaczynamy. Więc zaraz świat się wygeneruje. Ale szczęście. Ja właśnie, jak zaczynałem tą serię, znaczy jak o niej myślałem, to planowałem wybudować dom w ciemnym lesie. I ja tego seeda nie sprawdzałem wcześniej. To jest kompletny przypadek, że akurat na moim spawnie pojawił się ten biom. Jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego powodu, że nie będę musiał daleko biegać, szukać tego biomu, bo, bo ja, jest on tutaj. Dobra, trzeba zacząć nowy świat od ścięcia drzewa, ale lagi mam. Czekajcie, bo ja muszę tak zablokować sobie poziom trudności. Ale lagi dzisiaj mam w ogóle. Nie wiem, czemu tak jest. No.
Nie wiem, jakieś lagi dzisiaj mam. Nie wiem czemu. Mam nadzieję, że to nie będzie się utrzymywać. Muzykę muszę włączyć, bo wyłączyłem, aby się z wami przywitać. Dobra, więc zaczynamy. Trzeba ściąć drzewo. Mamy pięć. Na razie tyle powinno wystarczyć. Powinno wystarczyć. Tu pewnie jakiś ocean jest. O... Nie wiem czemu, ale akurat teraz y, mam jakieś straszne lagi. Nie wiem, może zmniejszę sobie... O i... Nie wiem, nie jest lepiej chyba. Dobra, jakoś ten pierwszy odcinek będzie. Tam widzę chyba jakąś jaskinię. Tam pójdę na początek. I tak, mamy węgiel. Ja wejdę tutaj. I zrobię kilof, bo to podstawa. Tak trzeba na początek zrobić. A w ogóle andyst ma bardzo podobną teksturę do zwykłego kamienia. Oczywiście w tym teksturpaku moim. I tam już widzę żelazo, więc fajnie na początek. Trochę węgla tu też widzę. Więc no, na początek może być. Tam też widzę, widzę miedź, więc nie wiem, czy jest sens nowe narzędzia robić z miedzi, które w tej aktualizacji praktycznie, tak, właśnie w tej aktualizacji zostały dodane.
Niedługo będzie kolejna zimowa aktualizacja. Więc w sumie te narzędzia już nie są takie nowe. Dobra, cały kilof został zużyty, więc czas przełożyć się... Przełożyć się? Tak, przełożyć się na kamień. Na kilof, piecyk jeszcze zrobię. No i resztę narzędzi. Siekierę, łopatę, no i miecz. Teraz idę po to. Ciekawe, ile tu żelaza jest. Na pewno dwie sztuki są. I chyba tylko dwie sztuki. No tak, niestety. Tu nic więcej nie ma chyba. Co to było? Nie wiem, dostałem jakieś obrażenia. Nie wiem od czego. Tutaj spawner będzie. Nie wiem, nic nie widzę. Za ciemno. A tu chyba jest jakaś kolejna jaskinia, a raczej nie spawner. Ale fajnie by było. Bo ja już tego nie szukam. Idę z powrotem na powierzchnię. Wezmę tylko ze sobą to. Ale lag znowu był. Nie wiem akurat czemu akurat teraz. Nigdy ich nie było. Teraz nagle się pojawiło. No ale cóż, może to będzie tylko chwilowe. Miejmy nadzieję oczywiście.
To chyba już cały węgiel, więc mogę iść, tak? No chyba tak. Nic więcej tu nie widzę, oprócz tej miedzi, ale jej na razie nie chcę zbierać. Tu gdzieś były owce. To sobie... Nie, tam były owce. Kolejna jaskinia. Zalana cała. Niestety. O, jest owca. W sumie to ja ostrzygę je. Bo czemu nie? Potem będę musiał szukać owiec. Jak będę chciał sobie farmę jakąś zrobić owiec. Przydałby się też czerwony kwiat. Tam w lesie chyba ich nie ma. Tak mi się wydaje przynajmniej. W ogóle noc już powoli się zbliża. O, proszę bardzo. Dżunglę. A fajnie. A tam kontynuacja ciemnego lasu. O, są te kwiaty. Jeden wystarczy. Mogę wracać. Przydałoby się też zrobić coś do jedzenia, bo już e, głód mi się kończy.
Wezmę grzyby. Albo nie. Albo grzyby wezmę. W sumie czemu nie? Na razie nie chce mi się zabijać zwierząt. Raz i dwa i trzy. O, idealnie. Teraz grzyby. Tu jest jeden. Później to zetnę. Potrzebuję tylko jeszcze czerwonego grzyba, to wezmę tamtego. O, już głód, już nie mogę zbiegać. Jak za każdej pierwszej nocy. Raczej jak każdej pierwszej nocy będę musiał się w dziurze. Więc ją sobie zrobię. Pochodnie jeszcze tylko, żeby jasno było. Tu i w środku też. No, niestety na dwie karatki. Chociaż mogę zrobić tak i będą trzy. O, tu w ogóle jakaś jaskinia jest. Niewielka. A jest. W sumie to wpadłem teraz na taki pomysł, żeby tutaj taką tymczasową bazę wybudować. Ciekawy pomysł, naprawdę ciekawy. No to nie mam drewna. Wszystko zużyłem na drzwi. Niebo za wysoko, ale tutaj jest idealnie. I mamy czerwone łóżko. Tutaj to zniszczę.
I miskę zrobię sobie. Cztery zrobiłem. No, nie wystarczy to, ale może być na początek. Jeszcze sobie podwójną skrzynkę zrobię. Wstawię ją tutaj. Wszystko wrzucę do niej. Węgiel do pieca. Nie, tu jest piec. I mogę iść spać. A więc tak oto prezentuje się póki co moja tymczasowa baza. A ten odcinek, o pająk. A ten odcinek dobiega już, o, jeszcze ogórek. A ten odcinek dobiega już końca. Na dzisiaj już starczy. To był pierwszy odcinek, więc same podstawy dzisiaj ogarnąłem. Łóżko, pierwszy dom, narzędzia. I czas się pożegnać. Nie wybuchaj. Prawie wybuch. Dobra, już czas się pożegnać. Dziękuję wam za oglądanie tego pierwszego odcinka. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Żegnam was i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.